Chcemy podnosić prawe skrzydło. W związku z tym, jako że jest ono domyślnie zasilane, nie musimy włączać zaworu przekierowującego na skrzydło lewe. Chcemy podnosić, w związku z tym konieczne jest załączenie cewki i to też robię wybierającej podnoszenie i włączenie pompy. Siłowniki się wysunęły, na koniec brzęczało bardziej, bo włączył się zawór przelewowy. Wtedy też skończyliśmy wysuwać. Należy uznać, że w tej chwili podniesione jest skrzydło prawe. Jeśli będziemy chcieli zrobić to samo ze skrzydłem lewym, to oprócz włączenia pompy zaworu przekierowującego na podnoszenie należy włączyć zawór przekierowujący na skrzydło lewe. I podnieśliśmy skrzydło lewe. Teraz przy opuszczaniu skrzydła prawego znów nie musimy wybierać dodatkowej cewki, bo jest ono zasilane domyślnie. Potrzebujemy tylko włączyć cewkę pozwalającą na zaworze czterodrogowym, na regulatorze czterodrogowym wybrać opcję opuszczania i włączyć pompę. W przypadku lewego skrzydła jest dokładnie to samo, tylko oprócz tego musimy wybrać jako zasilane skrzydło lewe. Amen.